I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Rather feel pain than nothing at all. Rather feel pain.
Kilkoro z Was pytało się, dlaczego nie nagrywam filmów w 720.
Inside at last. Good job. Let's see what's going on here.
Teraz niestety nie mogę nagrywać w takiej rozdziałce, ponieważ mam strasznie wolnego interneta neta i mój internet nie jest w stanie przesyłać filmów w HD na razie. Ale od maja to się, mam nadzieję, zmieni. Mam taką nadzieję. Jakaś magia.
Did I hear something?
A to jest rzepeczki. Mamy pierścień?
What
Mamy pierścień. Dobra, założyliśmy go już. Co tu gdzieś było? Albo on jest ślepy, albo nie wiem.
I'm sick of all this.
Teraz wyjdziemy normalnie.
What was that? What was that? You won't... Oh.
Zdychaj. Już cię nie ma. A tu jeszcze będzie drugi zapewne. Idzie właśnie. Co? Jeszcze żyjesz? Ileż to można? No nareszcie.
Hey, pal!
Masz w ryja. Zaraz zarobisz. Zwłoki już. Jeden kopniak i po nim. Coś cienkie są te strażniki. Ale no, nie ja ich szkoliłem. Okej, F5. Tutaj są jakieś resztki. I tak. Mikstura lecznicza bardzo się przyda. Słój z oliwą. To też się może przydać. Ja nie wiem za bardzo do czego to.
This made Shayok out of robbing wagon caravans. You said it. I've had worse bosses than Arantir. He still gives me the shakes. You him? Yes, and I wish I hadn't. What's he like?
Did I don't move, buddy?
A, zauważyli mnie, ja chciałem... No, nabij się na te kolce. Taki jesteś cwany? Chodź, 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 chodź.
Keep it busy.
No. Już nie żyję. Fajnie. Tutaj gdzieś było, z tego co pamiętam, przejście. Tu zapewne.
Sareth, very good.
A, wiedziałem.
We should keep an eye out for more of these.
Tylko będzie mi jeden ze strażników potrzebny. Albo i nie. Albo będzie potrzebna beczka. Z tego co pamiętam, to tutaj będą pająki. Właśnie mówiłem o pająkach. No. I tu mamy odtrutkę i miksturę leczenia. Nie wiem, czy tu już właśnie się pułapka aktywowała, czy nie, ale wolę jeszcze raz ją sprawdzić. Tak, aktywowała się. Miksturę odzdrowienia, ozdrowienia. Okej. Wracamy. Tutaj nie. Tutaj coś chyba jeszcze było. Albo mi się wydaje. A nie, wiem już gdzie. Tutaj było. Mikstury same. Ale to się przyda. Tutaj. Ale ktoś był brutalny. Wiesz, tutaj biedna niewiasto.
Pretty good looting here. Much better than Port and Haven.
Zamorduję twoich morderców.
I'll say. Hard to get excited over barrels of dried fish. That's another perk. The ghouls and zombies are too dumb to steal anything they can't eat.
Jednego tam powinienem snajpić.
Urgash take the lot of them. Who knows?
Piękny headshot. To gdzie jest drugi? Tu go nie ma, tu go nie ma, to już wiem gdzie jest. Będzie tutaj gdzieś. Celuj.
Oh, hey, pal!
Nie, nie udało się. A więc teraz do ognia.
Show some soul.
No. Masz, płoń. Płoń, bo mi nie ty potrzebne. Banany! Chleb. To jest kolejny czasem. Ryba. Port, ryba. To takie sobie przedmiot. Tutaj. I tutaj mogłem na nich spuścić te beczki. Tu drzwi zamknięte, tu będą otwarte.
Better make sure he was alone. That'll teach him.
No zabijają biednych ludzi. On mnie nie widzi.
I don't know.
Maybe.
Ładne headshoty tutaj sadzę.
Don't try to run.
A więc tam jesteś.
Die!
No sam die. Takie ty cwany? Zobaczymy. Pojedynek archerów. Jaki normalnie skill. O, dawaj, dawaj, dawaj. Jesteś niczym w porównaniu przy mnie.
Show some skill before I kill you.
Jesteś niczym, rozumiesz to?
You're a dead man.
A więc tak, więc co my teraz mamy zrobić? Mamy odszukać Menelaga lub jego zwłoki. Co my tu mamy tutaj? Tu mamy same krzesła. Oj, oj, oj. Biedne niewiasty zamordowane przez tych oto... Z tych... Słój z oliwą. Okej, tutaj widzę szafę ukrytą przede mną. Nie, tam była mikstura jeszcze. Tutaj widzę strzałę. Nie da się jej podnieść. Gdzie teraz mam iść? A tutaj są drzwi. Nie to. Chciałem go zestrzelić. Nie udało mi się. Ale tutaj będzie coś takiego. Tadam. Tylko nie wiem, czy się udało.
What was that? Stop.
Nie udało się. Stój, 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 stój tam. Pięknie. Co? Szybko, szybko.
You
O fuck.
move to his right.
Źle zrobiłem. Jednego. Drugiego. Trzeciego.
You won't make it.
Czwartego? Gdzie on jest?
Die.
Die. Sam giń, pajacu. Ty się niby nazywasz rycerzem, skoro tak szybko potrafisz zginąć. Dzisiaj coś mnie wciągnęła ta rozgrywka. Coś tu... Tu nic nie ma? Wzrok orła. A jednak coś jest. Co my tu mamy? Księga guli. Mikstura. Szata czarnoksiężnika. Drewniany kij. Mamy już chyba drewniany kij, tak? No nie, wiedza tajemna. Gdzie to jest wiedza tajemna? Czujność. Które to jest?
Gdzieś tutaj to powinno być. Wiedza tajemna, wiedza tajemna. No jest, wiedza tajemna, ale... A już mogę założyć. Teraz będziemy bawić się w maga. Nie jesteśmy takim zwykłym kimś, teraz jesteśmy magiem. O, tutaj widzę kołczan, tarczek, czarny straż. Zamknięte. Jak ja tego nie lubię. Jak drzwi są zamknięte. Co się stało z żyrandolem? Czemu go już nie? Włócznia. Łucznictwo na jedynce musimy mieć. Kurde, to ja nie mam. Tarcza rycerza Stonehelm. Kurde, wszystko zamknięte. Może te będą otwarte. Zamknięte. W takim razie te muszą być na pewno otwarte. Wiedziałem. On tam jest. Paniemy mu z headshota. Normalnie mag posługujący się łukiem.
Hey, pal!
Nie mam wyboru. Muszę do niego iść z moim kicem. I ty się niby nazywasz łucznikiem. Skopałem ci jajca. Szóstka, siódemka. I się tylko pokażę.
Don't try to... We've got trouble. Stop right there, or it gets ugly.
O fuck.
I need backup.
Piątka. Piątka, piątka! Ty uciekasz, tamten do mnie przychodzi. Jeden z was żyje. Jednak się pomyliłem. Okej, z tego co pamiętam, to powinno otwierać jakąś linę. A, właśnie. Tam coś jest ukryte. Tylko zapewne jak się tam dostać, nie? A to akurat pamiętam. Tu jest lina. Zapewne nic nie widzicie, dlatego ją włączę. I tutaj mamy tajemną... LOL! LOL. Nie wiem, ile ten odcinek będziesz miał z pół godziny. Dlatego myślę, że go podzielę. Nie wiem, gdzieś tutaj.
Don't move, buddy.
Łucznik.
No właśnie. Shantiri. Mamy oddać ten kryształ Shantiri do właśnie tego Menelaga. To się podnosi. Daj mi tylko kołczan. To mi tylko będzie potrzebne. Ojeju, ale zaliczyłem normalnie wpadkę. Tutaj trzeba wejść powoli, żeby nie spaść. O, mikstura, zwoje, jakiś manuskrypt. Okej, a więc tutaj mamy wejście na górę. Z tego tak.
Don't try to run. Show some style.
What the fuck? Idzie, idź, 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 idź. Idź szybciej. Jest kolejny ukryty obszar. Gdzie są mikstury. O lol! Fuck. Już trzeci dead. W dwóch, nie, już będzie czwarty dead z trzech odcinkach chyba. Gdzie my jesteśmy? Fuck! Z tego momentu zawsze zaczynamy niekończąca się opowieść.
What was that?
Po prostu cały czas to samo. A, ja już wiem dlaczego, bo ciągle zapominam się uleczyć. No, co stajesz? A ty co jeszcze kopiesz? Daj mi kołczan. Dobra, uleczymy się w końcu. Byśmy nie dodali tak szybko. Okej. A więc idziemy. Gdzie było to? Okej, wiecie co? Kończę. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!